Siemaneczko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku na kanale Max's Farm. Ja tutaj was witam z Kofi i jesteśmy u kaczuszek i u gąsek. Tutaj otwierać je. Zobaczcie, jak tam u nich, tylko bo były pierwszą noc w budce o tej Kofi, patrzcie. Z gęsią, bo ona się tych gęsi ogólnie tak boi. <laughs> No, także nagrywam wam przednią kamerą, to znaczy tylnią i pokażę wam. Także moi drodzy, bierzemy tutaj, otwieramy. Tu trzeba tylko to, o, żeby było i wychodzą kaczuszki i gąski. Ciepło? Ciepło było, nie? Fajnie, cieszę się, powiem wam, że tak ładnie tutaj sobie spały, leżały w środku i mają w końcu taką fajną budkę. Co prawda jest ona tymczasowa, ale jest. O, Daisy sobie tutaj, kowcia. No i moi drodzy, tak to wygląda, widzicie. Kaczuszki poszły pewnie do stawu, czy nie? Poszły tam do stawu, tylko ten staw zamarznięty. Trzeba im tam chyba... Nie. A, tu nie jest zamarznięty. Trzeba im to rozwalić. Czy w miarę jako tako miały tutaj wejście. No tak, tak, kurczę. Nie wchodźcie na ten lód. Nie wchodźcie. No. Także widzicie, niestety tak to wygląda. Zamarznięte, żeby się tylko nie poraniły. Na szczęście ten lód jest taki, widzicie, dosyć cienki, a zaraz będzie na plusie raczej. Także powinno być ok. Gąska tutaj, no i tak to wygląda. A ja, moi drodzy, z Nilusiem tutaj idę, bo Niluś, jak wiecie, mieszka teraz w domu, także z Nilusiem idę, bo trzeba ogarnąć, śniegu już nie ma, śnieg stopniał, w sumie jeszcze tu jest, ale topnieje, zlatuje, także robi się po prostu papka. Także ja muszę otworzyć zwierzęta, no bo już po prostu klimat na to pozwala, jest całkiem ładnie. No i tak to, moi drodzy, wygląda, no jakoś idzie, kurczę. Ja dzisiaj biorę przyczepkę od sąsiada, pożyczam. Także jeżeli oglądasz, to bardzo dziękuję.
Przyczepkę pożyczam, bo muszę załatwić siano. Muszę załatwić siano, muszę załatwić siano dla królików i dla owieczek, bo już mi się skończyło, a tego siana zawsze brakuje. Także muszę kupić siano, tylko zastanawiam się, czy ogarnąć gdzieś belę, czy ogarnąć kostkę. Kostka jest fajna dla królików na przykład, a bela by była fajna dla owiec, ale ogarnąć belę też nie jest tak łatwo, w sensie akurat nie ma tu nigdzie, także jest problem. No ale będę myślał, będę myślał, kurczę, też z naładowaniem tego, no nie wiem. Pierwszy raz bym miał belę siana, bo belę słomy kiedyś miałem i nie fajnie wspominam, kostki są znacznie lepsze i praktyczniejsze, przynajmniej u mnie w hodowli, wiecie, jak ja nie mam żadnego sprzętu, to kostki są lepsze. Oczywiście jak macie tam jakieś ciągniki czy coś, to pewnie bela jest bardzo okej, no bo po prostu łatwo wszystko idzie, ale w przypadku moim kosteczki wygrywają. Ja wypuszczam te wszystkie zwierzęta, bo już się nie mogą, już się dobijają jak nie wiem, także działamy. Muszę je wypuścić. Także niech wyłażą. O, ale patrzcie, jaka banda. Banda moja. Także ja muszę im dać wody, muszę dać im jedzenie, zobaczyć jak to tu wygląda. Muszę oczywiście, o widzicie, woda cała brudna, poskakały pewnie po niej, także nie ma co się nawet dziwić. Ja tutaj sobie, o, zahaczam tylko. No i moi drodzy, muszę ogarnąć wodę, bo widzicie, brudna i muszę je nakarmić, bo też głodne są, patrzcie. Takie głodne, że przychodzą do mnie, kurczę, i się nie mogą doczekać. No co? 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 <laughs> Patrzcie, jakie ładne. A ja, moi drodzy, mam tu paszę. Powiem wam, czasami karmię je paszą tutaj dla niosek, czasami dla kurczaków, a czasami wymieszaną. Muszę uważać pod nogi, bo one normalnie wchodzą pod nogi, jak to jedzenie mam im dać. Aha, właśnie. To tutaj, o widzicie, akurat wczoraj ich karmiłem tą paszą dla niosek. Ładnie tu im trzeba podsypać, resztę oczywiście tu. No a nioski są o tyle sprytniejsze, że nioski są po prostu bardziej zwinne i sobie skaczą. Także ja je karmię tutaj na dworze, niech sobie jedzą. O, ja tylko wodę jeszcze muszę im ogarnąć i muszę puszczać silki, iść do owieczek i oczywiście lecimy do niosek. Także tak to wygląda. O, i puszczamy silki. No i wkraczamy tutaj do niosek, które już czekają, widzicie, na wyjście. Także lecimy do nich. Witam, witam, jak tam? Jajeczka znosicie ładnie? Muszę je puścić. O, patrzcie, ciemno tutaj jak nie wiem, no ale trudno. Ja je teraz zamykam, powiem wam, z dwóch przyczyn. Pierwszą jest taka, że były mrozy, no to po prostu były zamknięte. O, zaraz się otworzą. Chwileczkę, muszę tylko ogarnąć komputer. Pierwsza przyczyna to z mrozów, ale ta już odeszła, także druga to jest po prostu taka, że Nilson jest w domu. No i po prostu się boję kury otwierać, żeby one się otwierały o tej 7. Chociaż w zasadzie powiem wam, czy to ma jakieś znaczenie?
No w sumie nie, bo ja i tak wstaję tak, że jest ciemno, także właściwie to i tak bym je tak otwierał i w sumie otwieram, także no nie wiem, czy to ma jakikolwiek sens w tym, co po prostu robię. O, się otwierają drzwiczki teraz, także one wyłażą, widzicie. One wyłażą, ja tutaj muszę im wrzucić paszę, żeby miały co jeść. No i tak jakiś, kurczę, widzicie, dzień ucieka, trochę tego, trochę tego. Jeszcze idziemy do owieczek, no i te sianko trzeba ogarnąć. A powiem wam, ten wąż tutaj to mega super rozwiązanie. Lecimy do owieczek. Dzień dobry. Dzień dobry. No tak, tak, ty byś tu rozwaliła mi to najchętniej, no. O, teraz sobie wyłaź. Wyłaźcie teraz sobie, no. Także tak to, moi drodzy, wygląda. Owieczki wyłażą, niech idą sobie. One, powiem wam, tak teraz nie... Zimno im, kurczę, chyba. Chodźcie. Kto to tu zrobił, patrzcie. Takie, kurczę, drzewko ładne obrąbały, ale oczywiście muszę kupić maść i to załatać i naprawić. Tak to wygląda. Owieczki tutaj śliczne moje. No już się pchałem do wyjścia, bo brama otwarta. Tak, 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 ja będę szybszy. Uff, zawsze taki, kurczę, na bramę. Ale one są bestie, powiem wam, one są bestie co do tego wychodzenia, to po prostu są mistrzami. No nic, lecimy dalej teraz. <laughs> Nastała, moi drodzy, ciemność, a ja lecę po sianko, bo czas najwyższy. Powiem wam, wszedłem sobie na OLX-a i udało mi się tutaj wyhaczyć blisko dosyć, w sensie 30 km, ale ujdzie. Załaduję kosteczki, co prawda, także będzie głównie dla królików. Chciałbym, żeby to pozostało, a dla owiec chciałbym kupić mimo wszystko te bele i zobaczyć. Ale mamy kosteczki i powiem wam, taka kosteczka po tegoroczna po 7 zł, także całkiem fajna cena. A ja tymczasem zamykam jeszcze zwierzęta, żeby już szły spać, bo kurczę, o patrzcie, są tutaj, znów w tym przedsionku. I właśnie, chciałem wam coś pokazać. Właśnie, czekajcie, ja wam to pokażę, czekajcie, one już niech sobie tu wejdą i muszę wam to pokazać, bo po prostu to jest, kurczę, ciekawe. Ciekawy jestem, czy będzie taka sama reakcja jak wtedy, także zapraszam was do oglądania, bo po prostu jestem w totalnym szoku. Także zapraszam do oglądania. Specjalnie, moi drodzy, szerokokątny obiektyw tutaj, kurczę, zastosowałem. No i chcę wam coś pokazać. Patrzcie na to. <clears throat> Dobra. <laughs> Zrobiłem w tym momencie z siebie naprawdę Pacana, bo nic, totalnie żadnej reakcji. Ja powiem wam, jak wczoraj to robiłem, to po prostu one wszystkie uciekły tam. I to była dla mnie taka wskazówka, że one po prostu się boją tej Trixie i że mają coś na swoim jakby głowie zapamiętane o niej. Ale jak widać, kurczę, był to przypadek, czy nie, nie wiem, o co chodzi. Powiem wam, dziwna sytuacja, bo wczoraj normalnie, no mówię, muszę wam to pokazać, bo byłem w szoku, co się w ogóle stało, jaka reakcja była ich, no ale jak widać nic teraz nie ma i może był to jakiś przypadek, nie wiem, czy nie tak, nie zrobiłem tego dokładnie, nie mam pojęcia. Zamykam silki i powiem wam, mega mi głupio. <laughs> Sorry. Także ja teraz lecę, tylko zamknę te silki, lecę sobie, moi drodzy, tą przyczepką załadować tego siana. Powiem wam, może nie wiem, czy dzisiaj dwa kursy dam radę zrobić, bo jednak, kurczę, wiecie, pół godziny w tą, pół godziny w tą, to się robi godzina, jak się jeszcze uwzględni załadunek, to też zejdzie te pół godzinki. No dobra, może przesadziłem, 15 minut, to się robi godzina 15, tu rozładunek, to jest godzina 30, półtora godziny. I się tak robi, kurczę, wiecie, czas i drugi rzut to jest 3 godziny, no i tak, wiecie. Zobaczymy, jak na to mi czas pozwoli, a ja tymczasem wsiadam w auto, biorę przyczepkę i, moi drodzy, lecę po siano, a my widzimy się na miejscu albo tutaj z powrotem, także zapraszam do oglądania. Ja już, moi drodzy, wróciłem, mam tutaj przyczepkę pełną siana, no i muszę te bestie tylko ogarnąć, o, żeby je zamknąć, żeby tam ładnie ułożyć na strychu. Powiem wam, zmieściło się tutaj równe 15 kostek, już nie chciałem tam do auta, bo wiecie, siano to w ogóle się sypie tam, także szkoda po prostu tam brudzić na dwie kostki bez sensu, a zapychać nie ma co też. Także 15 kostek kupiłem, ciekawy jestem w sumie, na ile to starczy. Oczywiście pan tam ma 200 kostek, także mile jestem widziany. No i myślę, żeby kupić więcej, ale powiem wam już nie dzisiaj, bo jeszcze mam trochę roboty z kalendarzami adwentowymi, także dajcie znać, czy kupiliście. Powiem wam na tą chwilę, jeżeli jest jeszcze nie, bądź może przegapiliście czy coś, to ja już oczywiście sprzedaż zakończyłem, więc każde wpłynięcie zamówienia będzie anulowane, ale moi drodzy, został, zresztą poprawię stan magazynowy, został jeden kalendarz adwentowy, ale MK. I został właśnie taki kalendarz, także jeżeli jesteście chętni, to zapraszam, kupujcie, link w opisie, MK i tylko taka dostępna i tylko przelew bądź płatność z góry za pobraniem nie ma, także jeżeli nie kupiliście, a chcecie, to mówię, została MK, ostatni kalendarz adwentowy, zapraszam, bo naprawdę fajna sprawa. Ja już dla was zamówiłem wszystko, już właśnie jestem na etapie robienia, także ci, co zamówili, to spokojnie dostaniecie, jest właśnie w trakcie produkcji, także Trzymajcie kciuki, żeby wszystko wyszło, zresztą wyjdzie. No i tak to wygląda, ja rozpakowuję siano, no i działam. Moi drodzy, ja jestem po prostu w szoku, gdy otwierałem tą furtkę, o tą tutaj, te przęsło tu prawe, w sumie nieupoważniony wstęp wzbroniony, to wyobraźcie sobie, że pękł mi ten słupek. Te słupki, które kurczę, nie wiem ile, 2 lata temu z dziadkiem montowaliśmy i były zaimpregnowane, wydaje mi się, że coś za szybko. Ale pokażę wam jak w ogóle, nic jakby, nawet nie wiecie, nie pchnąłem, tylko po prostu ta brama leciała, ta brama <laughs> nawet nie jest ciężka. I w ogóle jestem w szoku, że to pękło. Ja właśnie idę rozpakowywać siano, a wam pokazuję, jak to wygląda, bo po prostu nie mogę uwierzyć. No i patrzcie, jak to wygląda. O, tutaj, czekajcie. O, tak to wygląda. Słupek jakby się, kurczę, urwał i koniec. I nie ma śladu po nim. O. Czekajcie, jest urwany czy co jest? No jest urwany. Kompletnie jest urwany, patrzcie. Mogę go, o, w tą i z powrotem. Masakra. A ja, moi drodzy, ojeju, ojeju, ojeju. Ja właśnie mam tutaj przyczepkę. Jestem tu pod drzwiami, no i będę narzucał. O, te już tu chcą, ale ja im dam jedną właśnie kosteczkę już. Oczywiście jedna idzie do królików zaraz. No i tu trzeba zacząć narzucać. Także działamy, no i będzie sianko sobie ładnie leżało. Już siano poukładałem. Na razie tutaj, bo powiem wam, kurczę, muszę tam ogarnąć najpierw u góry, ale też tam parę kosteczek się zmieściło. Czekajcie, gdzie to jest? O, 3 kostki tutaj weszły do góry. Tu mam na razie drabinkę, owieczki tutaj. Owieczki dostały również jedną kostkę, z jedną pojechałem i przyczepką do królików, tam sobie ją zostawię. I to wiecie, to z przyczepki, to co tam pospadało, wszystko to dla królików do tego paśnika. Tak to wygląda. A moi drodzy, dzisiaj jeszcze czeka nas odkurzanie kurnika. Jak jesteście ciekawi, to zapraszam. Pokażę wam, o co chodzi. Króliczki zadowolone, sianko dostały. No, ja też zadowolony, że kurczę, magazyn uzupełniony. Zapraszam do odkurzania kurnika. Jestem w kurniku, o, właściwie fajnie tu widać stan wody. Powiem wam, pomyślałem ostatnio i zamiast chodzić z konewkami do domu, mam fajne rozwiązanie. Z tego węża tutaj zielonego sobie odpinam tam na dole i mogę sobie napełniać każde miski, które chcę, wiadra, poidła. Więc sobie po prostu tu zakręcam, wyczepiam, myję nawet poidła, kurczę, mogę wszystko tu robić. I mam tu, wiecie, niezamarzniętą wodę. Myślę, że nawet mogłoby zawalić do minus 15 i tu by nie zamarzło, ale oczywiście to wyjdzie z czasem. A ja teraz biorę, moi drodzy, odkurzacz, bo po prostu co jakiś czas biorę odkurzacz kresze. No i moi drodzy, stała się katastrofa. Płot leży. W związku z tym, co wam mówiłem, no kurczę, przewaliło się, a zaraz wam pokażę jeszcze jaki odcinek.
Patrzcie to. No, także moi drodzy, brama leży. Jak widać, Salcia po niej nawet chodzi. No i tu możemy zobaczyć, patrzcie. Normalnie kołek jest miękki. Nie wiem. Nie wiem, w czym zrobiłem błąd. Normalnie to jest miękkie. Normalnie to jest wszystko miękkie. Także jest problem. Siatka leży. Ten tu się wywrócił. Te ogólnie te palety tutaj przeciążyły. No ale to nie zmienia faktu, no jak można takie palety, jak można taki słupek przewrócić, no. O kurde. No nie, tego to się nie spodziewałem, szczerze mówiąc. Patrzcie, ale to chyba ten grzyb, co? Co myślicie? Nie, no to nie grzyb. Po prostu, kurde. Ajajaj, a tyle roboty z tym było, patrzcie. Ten słupek do wymiany. Patrzcie, jeden słupek, drugi słupek, trzeci. No i ten w sumie nie wiem, ten pewnie, no ten nie. No trzy słupki. Trzy słupki do wbicia. Patrzcie, płot leży. Ajajaj, szkoda, że tak ciemno jest, to muszę wam to pokazać w taki sposób. A ja idę wam pokazać uniosek, co zrobiłem uniosek. Także no powiem wam szczerze, że ja jestem po prostu w szoku. Jak to wszystko, nie wiem, kurczę, czy złe drewno zastosowałem, czy co jest grane. Nie mam pojęcia, powiem wam. Czekam od was na info i trochę o tym oczywiście poczytam. Bo te ogrodzenie wydaje mi się, że ma 1,5 roku. Oczywiście mogę się mylić i mogę tutaj być w błędzie, ale tak mi się wydaje. Ja tutaj muszę przyjść do kurnika i zasłonić ten czujnik i tak chwilę postać, aż drzwi się zamkną. Także trochę sobie porozmawiamy. Powiem wam, kurczę, lipa. Lipa, bo teraz mam świadomość, że cały ten płot właśnie jest w takim stanie, no bo kołek od kołka się nie różni. I po prostu w szoku jestem i będzie trzeba wymienić po prostu paliki. No ale teraz wymieniać wszystkie paliki, jak to było tyle roboty. Ajajaj, totalnie mi się to nie widzi. Nie wiem. Nie wiem, powiem wam. Dobra, zamknęło się i teraz jak się zamknęło, to odłączam z kontaktu. I moi drodzy, no lipa. Jest po prostu lipa. Ale tak się zastanawiam, tak sobie teraz przyszło mi do głowy właściwie, że właściwie to one mogły walnąć przez to, że w tym oczku była woda. I ta woda tam akurat tak cały czas biła. I cały grunt był nasiąknięty.
Także wydaje mi się, że przez to, powiem wam. Wydaje mi się, że przez to. Oczywiście czekam od was też na wasze spekulacje, ale jestem w szoku po prostu, jak mi się ten cały płot przewalił po prostu. No jestem zdenerwowany aż. Ajajaj, no kurczę, no trudno. Ja się żegnam z nioskami. Aha, nie, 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 właśnie, nie żegnam się. Tylko chcę wam pokazać właśnie, na czym polegało te odkurzanie tych gniazd, bo mi już nie miałem pamięci w telefonie i po prostu nie chciało mi się już nagrywać, a chcę wam powiedzieć, o co chodzi, bo fajny jest z tym super efekt. Odkurzacz jechany, kurczę, fajnie. Mega fajnie. Nioski sobie ładnie śpią, leżą. I niech sobie leżą, niech sobie odpoczywają. Jutro też mają ciężki dzień. Nie? Ciężki dzień jak co dzień macie, nie? Kurki. Oj, wy moje kurki małe. Śliczne moje. Ty, Stefanie, tam. Tak to, moi drodzy, wygląda, a ja was zapraszam na tylnią kamerkę, bo chcę wam powiedzieć o tych gniazdach. Zapraszam. No i moi drodzy, co? To wszystko podniosłem, ładnie odkurzyłem, widzicie? Tu było tyle piachu, że nie macie pojęcia, ile taka kura piachu nanosi. W tym to w ogóle jest po prostu bez limitu piach. No i wszystko to ładnie odkurzone. Tutaj, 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 wszędzie. No i moi drodzy, tu też było bardzo... O, patrzcie. Jakaś kura zniosła takie jajko. Bez skorupki, a właściwie patrzcie, bardzo słabą skorupką. Ale tu będzie fajne nagranie, patrzcie, czekajcie. Chcę wam to jakoś to fajnie nagrać. Patrzcie. Jak się łamie. A ty co patrzysz? No i moi drodzy, tu co? Ogarnąłem te gniazda, one są brudne. No ale wiadomo, taki brud, który nie schodzi. Kerszerem by trzeba było to. A tak zimą właśnie takie odkurzanie. Bardzo fajna sprawa, także ja się żegnam, moi drodzy, z kurami i dobranoc. A takie jajeczko idzie sobie do... Zawsze, kurczę, Nilusia to kotki, ale do kotków idzie. Ja tu muszę zamknąć ten kurnik. Chcę zamknięcie tego kurnika, powiem wam, jest lipne. A, zaraz muszę to dwoma rękoma zrobić. No i co? Ja to jajeczko rozbijam tutaj u kotów, żeby miały sobie co jeść. O Jezu, jak się dziwnie to rozbija. O Jezu, ale dziwaczne. No, koty sobie chętnie pojedzą. Tak to wygląda, moi drodzy. I właściwie to na tym wszystkim jakbym chciał zakończyć ten odcinek. Dziękuję, że ze mną byliście. Wrota zamknięta. I oczywiście w kolejnym odcinku zobaczycie ciąg dalszy z rozwalonego płotu. Jestem w szoku, po prostu jestem w szoku, ale wydaje mi się, że przez tą wodę. Ale to są moje spekulacje, mam nadzieję, czekajcie. No, jeszcze sobie zrobimy jeden teścik. Jeszcze sobie zrobimy jeden teścik, tylko nie chcę, żeby mi poszedł taki słupek. No sam nie wiem, powiem wam. Nie no. Te na mocne wyglądają, powiem wam.
Szok. Po prostu jestem w szoku. Nie, po prostu jak sobie pomyślę, ile roboty było przy tym, to po prostu dramat. Dajcie znać, czym konserwować takie paliki, żeby nie starczyły na półtora roku. A najlepiej to w ogóle betonowe chyba, bo można ich sobie przenieść i nic się z nimi nie stanie. Tak mi się wydaje. Co sądzicie? Polećcie mi coś. Dziękuję, że byliście w tym odcinku. Łapa, komentarz, subskrypcja na kanale konieczna. Dziękuję, że jesteście. Trzymanko. Trzymajcie się. Siemaneczko. Cześć wam. Jestem po prostu załamany. Idę spać. Dobranoc.